Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, kiedy przygotowywałam dla Was dzisiejszy film, uśmiechałam się sama do siebie. Nie na próżno mnie w jednym z poprzednich wcieleń dawno temu spalili na stosie. Jakby można było dzisiaj zrobić, zrobiliby to samo ze mną. Więc bardzo Was proszę, udostępniajcie te filmy, niech ludzie słyszą, niech otwierają się na siebie, na świadomość i powoli odchodzą od ciemności. Chociażby powoli, ale odchodzą. Wyższe siły cywilizacji Arkturus. Drodzy Ziemianie, wiedzcie, że my, a także wielu innych z wyższych stref zawsze Was wspieramy. Wszystko, co objawia się na Ziemi w tym czasie, jest aspektem procesu wniebowstąpienia. Odsłonięcie przeszłej i obecnej korupcji we wszystkich dziedzinach życia jest konieczne, aby zahipnotyzowane oczy mogły zobaczyć gry władzy, które przez tysiące lat rządziły i były promowane jako rzeczywistość przez tych, którzy czerpią korzyści z ciągłej ignoracji ludzkości co do tego, kim są i czym są. Większość dzisiejszego zamieszania wynika z tego, że serca zaczynają się otwierać, oczy zaczynają widzieć, a coraz więcej ludzi budzi się do wrodzonej mocy, którą zawsze mieli. Ale powiedziano im, że ona nie istnieje i ludzie w to uwierzyli. Rzeczywistość jest jedną uniwersalną świadomością zwaną Bogiem, wyrażającą swoją pełnię w każdym człowieku, zwierzęciu, roślinie, drzewie, planecie i boskich ideach, które nie są jeszcze widoczne i nieznane. Trójwymiarowy świat materialny, który większość uważa za jedyną rzeczywistość, jest prawdziwym światem stworzenia bogów, interpretowanym przez umysły i stany świadomości rządzone fałszywymi przekonaniami. Świat Bożego stworzenia jest prawdziwy i wieczny, na zawsze utrzymywany przez boskie prawa, ale ludzie postrzegają jego jako materialny, ponieważ tworzą z niskich częstotliwości gęstych energii dualności, rozdzielenia i wielu sił. Ewolucja duchowa trwa od zarania dziejów. Nie ma przypadków. Każde doświadczenie w życiu każdego człowieka jest aspektem jego procesu ewolucyjnego.
Zawsze pamiętaj, że wyższe ja nigdy nie pozwala człowiekowi doświadczyć więcej, niż jest w stanie znieść i czego może się nauczyć. Ludzkość kończy naukę w ziemskiej szkole, gdzie lekcje były najczęściej trudne, bolesne i mylące. Absolwenci ziemskiej szkoły to silne, rozwinięte, potężne istoty świata, które nauczyły się widzieć rzeczywistość przez iluzję. Dawno, dawno temu doświadczenie życia w prymitywnych i bardzo gęstej zbiorowej świadomości zmusili ludzi zacząć wzywać coś gdzieś, aby pomóc im, co doprowadziło do praktyki i rytuału, mające na celu pozyskiwanie i przebłaganie tego czegoś. Z czasem te praktyki doprowadziły do wiary w wielu bogów, a następnie do jednego Boga, który był podobny do nich, żył na niebie i którego trzeba było błagać lub pogodzić się w jakiś sposób. To był ewolucyjny początek religii. Przekonania z przeszłości zawsze zanikały i będą zanikać, gdy nowe i lepsze koncepcje staną się znane. Niektórzy nadal wierzą, że przeszłość była lepsza i chcą do niej powrócić. Ale przeszłość wydawała się lepsza tylko dlatego, że większość była w zgodzie z trójwymiarową zbiorową świadomością tamtych czasów. Ludzkość ewoluowała i nie jest już w zgodzie z energiami tej wcześniejszej zbiorowej świadomości. Kończysz szkolenie i zostawiasz za sobą narzędzia wcześniejszych, mniej rozwiniętych czasów. O to właśnie chodzi w ewolucji. Przez wieki uwarunkowane umysły postrzegały świat rzeczywistości przez bardzo brudne okna. Każde wcielenie przynosiło doświadczenie mające na celu oczyszczenie okna z odrobiny brudu. Proces wzniesienia, który obecnie trwa, stwarza możliwości dokończenia tej pracy, ale ponieważ każdy ma wolną wolę, musi sam zdecydować, czy oczyścić swoje okno, czy nie. Świat, który widzisz przez czyste okno, zawsze był w pełni obecny, a jednocześnie niewidzialny i niedostępny dla większości, którzy nie zdawali sobie sprawy, że okno w ogóle istnieje. Nigdy nie zapominaj, że twoja rzeczywistość jest boską świadomością z ciałem, a nie ciałem z boską świadomością. W miarę tego, jak staje się to coraz bardziej stanem świadomości, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że każde doświadczenie w każdym życiu dodawało kawałek do wielkiej układanki rzeczywistości, którą zbierasz w każdym życiu.
Rozmawialiśmy o tym wcześniej, ale ważne jest, aby powtórzyć, że umysł jest interpretatorem, ścieżką świadomości, a nie stwórcą. Umysł interpretuje i kształtuje świadomość jako trójwymiarowe umysły czerpią informacje ze zbiorowej świadomości. Więc nawet jeśli coś jest przedstawione jako nowe, jeśli pochodzi z tego, co jest już obecne w kolektywie, nie jest tak naprawdę nowe. Prawdziwa kreatywność, sztuka, muzyka, wynalazki wyrażane przez prawdziwych mistrzów każdej epoki mogą być dostępne tylko tam, gdzie istnieją, wewnątrz. Kiedy umysł jest w stanie uzyskać dostęp do źródła kreatywności, zewnętrzne formy będą nowe, żywe i wcześniej nieznane. Stan świadomości, pełen jedności, samowystarczalnej harmonii, bezpieczeństwa i obfitości automatycznie przejawi te cechy nie jako rodzaj mglistej idei z chmur, ale w formach, z którymi jednostka może się identyfikować. Na przykład, jeśli uczucie pełni dla osoby oznacza posiadanie partnera życiowego, zamanifestuje to bez wysiłku i poszukiwań. Ale jeśli pełnia dla innej osoby oznacza samotność, to właśnie się zamanifestuje. Mechanik może nagle zrozumieć rozwiązanie złożonego problemu z silnikiem. Nazwisko odpowiedzialnego hydraulika, elektryka będzie wyróżniać się wśród wszystkich innych podczas wyszukiwania. Synchronizacja zaczyna się przejawiać we wszystkich dziedzinach życia. Gdy osoba zda sobie sprawę, że pełnia i uczciwość są już w niej w pełni obecne, chęć szukania, proszenia, żądania, kradzieży lub grania w gry, aby inni robili to, co chcą, po prostu znika. Tylko świadomość oddzielenia od Boga utrzymuje człowieka w niewoli strachu, śmierci, bólu, cierpienia, braku, ograniczeń, wojny i dominacji innych. Wielu nadal uważa ideę jedności za niepraktyczną lub przeznaczoną tylko dla naiwnych lub religijnych. Każda osoba ma swobodę wyboru: żyć w iluzji lub nie, wierzyć w prawdę lub nie, działać z prawdy lub nie, pozwolić lub nie, lub po prostu odpuścić i poddać się rzeczywistości. Przed wcieleniem wiedziałaś, co czeka na ciebie na ziemi. Spojrzałaś w przyszłość i powiedziałaś: chcę tam być.
Chcę pomóc procesowi wniebowstąpienia Ziemi. Chcę być przykładem miłości i jedności, jednocześnie oczyszczając wszelkie stare gęste energie, które mogę nadal nosić z poprzednich wcieleń. Znajdując się w gęstości trójwymiarowej energii Ziemi, większość z Was nie pamiętała, dlaczego przyszli i zaczęli żyć zgodnie z przyjętymi zasadami i przekonaniami trójwymiarowego systemu. Ale ponieważ jesteście już rozwinięci świadomo, wiele z tego, czego Was nauczono, nigdy tak naprawdę nie rezonowało z Wami. Dlatego niektórzy z Was i wielu młodych ludzi czuli się nie na miejscu. Energia Twojego rozwiniętego stanu świadomości nigdy w pełni nie pokrywała się z wieloma rzeczami, które świat ludzki uważa za słuszne, realne i ważne, powodując, że niektórzy z Was zastanawiają się, co jest ze mną nie tak. Jednak to tymczasowe zamieszanie nie zmieniło umowy, którą zawarłeś przed wcieleniem, a większość z Was już się budzi lub jest w trakcie budzenia. Bóg istnieje. I kropka. Kiedy człowiek zaakceptuje, że jest istotą boską, która doświadcza ludzkiego doświadczenia, aby poznać i wyrazić rzeczywistość swojego prawdziwego ja, jest na drodze do duchowego ukończenia. Ceremonia może wydawać się nieco chaotyczna, ale staje się faktem, ponieważ to wy, jako twórcy, ją tworzycie.